Wysłał swoje sługi, aby wezwali zaproszonych na gody. Wesele to przyszło dzieło Boga na ziemi, odkupienie, wcielenie. Wezwali zaproszonych, ale oni nie chcieli przyjść. Nie chcieli. Posłał ponownie sługi i Bóg mówi, wszystko przygotowane, utłuczone, zwierzęta zabite, woły, wybudowane kościoły mamy, sakramenty święte. W każdej świątyni dzieci wesele. Ofiara mszy świętej jest wielkim weselem. Co się dzieje? No skubani nie chcą przyjść. Nie tylko faryzeusze, ale dzisiejsi ludzie nie chcą przyjść. A oni zlekceważyli proroków Pana, zaproszenie króla. Jeden poszedł do swojej włości, inny do kupieca. Proszę księdza, ja nie mam czasu. Wie ksiądz, ile mamy spraw, prowadzimy firmę, proszę księdza, mamy dom w Hiszpanii, proszę księdza, musimy zorganizować dla dzieci wesele. To jest lawina, nie? Dziś tak wszyscy po pysku leją Pana Boga. Lekceważą. Ci, co mają większe wpływy w świecie, co robią? Pojmują sługi, lżą ich i zabijają. Dziś mamy męczennika, księdza Jerzego Popiełuszkę. Zamordował go Glemp, kardynał. Zamordowali go komuniści. Na końcu wzięli go NKWD rosyjskie, tak mordowało, ale kardynał Nycz zakazał o tym mówić, o tych rewelacjach, że nie pójdzie. Więc sedno sprawy to jest morderstwo NKWD na Popiełuszce. Nasi zbrodniarze go przywieźli, a ruski resztę zrobiły. Dziś to była zemsta złamaniem, okładaniem, aż zabiciem do śmierci. Tak też zrobiono z wieloma, moi drodzy, prorokami w minionych czasów.